Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się pod zespołem szkół numer 2 w Kutnie, aby przekazać Państwu bardzo dobrą informację, albowiem otrzymaliśmy dofinansowania z projektu Polska Sportowa na wysokość około 350 tysięcy złotych. Z tego dofinansowania zbudowane tutaj za państwem zostanie wielofunkcyjne boisko sportowe dla uczniów tej oto szkoły. Jest z nami dzisiaj pani dyrektor placówki, jest z nami pan Zbigniew Linkowski, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego, pan senator Przemysław Błaszczyk oraz pan poseł Marek Matuszewski, wiceprzewodniczący Komisji Sportu, Parlamentarnej Komisji Sportu. Oddaję głos panu Markowi, który przybliży, na czym polega program Polska Sportowa i przekaże tutaj szersze informacje odnośnie tego projektu.
Szanowni Państwo, no bardzo mi jest miło, że mogę tutaj dzisiaj w Kutnie przekazać symboliczny bon z sumą prawie 350 tysięcy na ręce pana starosty, ale też na ręce pani dyrektor, bo wiedziałem dokładnie, że tutaj w tej szkole są wielkie potrzeby sportowe. Młodzież czekała i się doczekała. Szanowni Państwo, wniosek został wypełniony perfekcyjnie. Pan starosta może pochwalić swoich pracowników, bo rzeczywiście tylko najlepsze wnioski dostały dofinansowanie i wśród nich właśnie tutaj to miejsce, to boisko. My w Ministerstwie Sportu i Turystyki przekazujemy bardzo dużo pieniędzy. W porównaniu, Szanowni Państwo, do na przykład roku 2015 to jest jakieś 3 razy więcej. To są ogromne pieniądze, które są przekazywane na hale sportowe, na sale gimnastyczne, na lodowiska, na boiska wielofunkcyjne, właśnie takie jak tutaj w Kutnie. Te pieniądze są przekazywane konkretnie do samorządów. Tutaj będą organizowane oczywiście przetargi. No i myślę, że to boisko już wkrótce będzie tętnić życiem i będzie wyglądać w sposób profesjonalny, bezpieczny, bo o takie właśnie obiekty sportowe nam chodzi. Tak szerzej mogę powiedzieć, że na pewno w tym roku też będzie, znaczy w przyszłym roku edycja w 2023 Sportowa Polska i też zapraszamy tutaj pana starostę, aby Namawiał samorządy, aby korzystały tutaj te samorządy z powiatu kutnowskiego z ogromnych pieniędzy z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Ja tak podam taki przykład sztandarowy. 1000 hal, lekkich hal dla małych w szczególności gmin, które będą miały dofinansowanie około 80%. Więc to są ogromne pieniądze, które będą mogły być wykorzystane przez gminę. Oczywiście pan starosta musi dopilnować, aby były te wnioski wykonane w sposób perfekcyjny, tak jak tutaj miało to miejsce właśnie w Kutnie. Cieszymy się, panie starosto. No i co, na pana ręce czy na panią?
To może panią dyrektor jeszcze? Tak.
Ach, to jeszcze poczekamy chwileczkę. Niech pani tu dyrektor jeszcze słowo i przekażemy.
Drodzy Państwo, cóż mogę powiedzieć, jestem przeszczęśliwa. Przeszczęśliwa jest również cała społeczność szkolna, ponieważ po wielu, wielu latach będziemy mogli w pełni wykorzystać ten teren dla naszej młodzieży. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim instytucjom, a przede wszystkim tutaj panu staroście i starostwu powiatowemu w Kutnie, które zrobiło ogrom pracy w tym kierunku, żeby to boisko wreszcie u nas powstało. Serdecznie dziękuję.
Może pan senator jeszcze.
Szanowni Państwo, no cieszymy się, że kolejne środki trafiają do powiatu kutnowskiego, teraz tutaj do samego, no to już samorządu powiatowego i do zespołu szkół na kolejną inwestycję sportową, tutaj bardzo ważną, bo tak jak rozmawialiśmy z panią dyrektor, bardzo ważne to, żeby to boisko powstało, bo takiego zaplecza nie ma. Ogromne podziękowania też tutaj dla powiatu, dla pana starosty, dla pani dyrektor i wszystkich, którzy się przyczynili, że ta inwestycja może zafunkcjonować. Także i dziękujemy panu posłowi, bo też pilnował, aby te środki trafiły właśnie na takie inwestycje. Cóż, pozostaje tylko życzyć szybkiej i dobrej realizacji inwestycji, żeby to się jak najszybciej odbyło, bo młodzież czeka na to, aby mogła korzystać z tych dobrodziejstw, z tej nowej infrastruktury, nowoczesnej infrastruktury, aby oprócz tej nauki ściśle tutaj już merytorycznej także i była ta, można powiedzieć, nauka praktyczna i w jakiś sposób też rozwój fizyczny, czyli poznawanie dyscyplin, gier i w jakiś sposób też ten rozwój od tej pracy, można powiedzieć, umysłowej, też jakiś odpoczynek i rozrywka i zajęcia fizyczne. Gratuluję i życzę szybkiej realizacji inwestycji. Dziękuję.
No, Może jeszcze na koniec chciałbym podziękować mediom za przybycie na dzisiejszą konferencję. Ogromne podziękowania dla pana posła, dla pana senatora za wsparcie w pozyskiwaniu tych środków. Ze swojej strony mogę powiedzieć jeszcze taką ciekawostkę, że pierwsze wieści, od kiedy ta szkoła walczyła o to, aby to boisko powstało, to są czasy, kiedy ja chodziłem do szkoły vis-a-vis po drugiej stronie ulicy, więc to jest naprawdę szmat czasu, od kiedy społeczność szkolna zabiegała o tę inwestycję i naprawdę z całego serca jest mi bardzo przyjemnie, że za mojej kadencji ta inwestycja zostanie wykonana. Dziękuję bardzo.